Fatima w Portugalii to jedno z najpopularniejszych miejsc pielgrzymkowych w Europie, a wszystko zaczęło się trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. W małej wiosce Cova da Iria, niedaleko Fatimy, troje młodych pastuszków, Łucja dos Santos oraz rodzeństwo Franciszek i Hiacynta Marto, doświadczyło pierwszego z sześciu objawień Matki Bożej. Podczas tych spotkań, które miały miejsce każdego trzynastego dnia miesiąca od maja do października, Maryja przekazywała dzieciom orędzia dotyczące pokoju, modlitwy i pokuty. Objawienia te, zakończone tak zwanym Cudem Słońca trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, przyciągnęły uwagę świata katolickiego i uczyniły Fatimę ważnym miejscem pielgrzymek.
Z dalekiej Fatimy donośnie brzmi dzwon, zjawienie Maryi ogłasza nam on. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Centralnym miejscem sanktuarium fatimskiego jest tak zwany Plac Modlitwy. Przestronny plac otoczony od strony północnej i południowej szpalerami drzew, zaś od wschodu i zachodu ograniczony odpowiednio przez Bazylikę Matki Boskiej Różańcowej i Bazylikę Trójcy Przenajświętszej. Jest to miejsce sprzyjające wewnętrznemu skupieniu i modlitwie. Tu odbywają się wszystkie wielkie uroczystości i pielgrzymki fatimskie. Centralnym punktem fatimskiego sanktuarium jest Bazylika Matki Bożej Różańcowej. Biały Kościół powstał na bazie projektu wykonanego przez architekta Gerarda van Kriekena. Papież Pius dwunasty nadał kościołowi tytuł Bazyliki Mniejszej w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. Rok wcześniej świątynię konsekrowano. Szacuje się, że co roku bazylikę odwiedza około czterech milionów wiernych i turystów.
Objawia się Dzieciom uśmiechem darzy, choć smutek i troska przebija z twarzy.
W Bazylice Matki Bożej Różańcowej znajdują się miejsca pochówku Franciszka, Hiacynty i Łucji, czyli dzieci fatimskich. Bez dwóch zdań to jedno z najchętniej odwiedzanych miejsc w całej bazylice. Po lewej stronie ołtarza głównego znajdują się groby Hiacynty i Łucji. Po prawej natomiast zlokalizowano szczątki Franciszka. Hiacynta Marto była najmłodsza, miała zaledwie siedem lat, gdy zobaczyła Matkę Bożą. Hiacynta była bardzo oddana modlitwie i szczególnie wierzyła w przesłanie Matki Bożej o potrzebie pokoju. Hiacynta zmarła na skutek grypy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w wieku dziewięciu lat. Franciszek Marto miał dziewięć lat, gdy po raz pierwszy ujrzał Matkę Bożą. Podobnie jak Hiacynta, był bardzo pobożny i czuł głęboko więź z Maryją, choć nie mówił o swoich przeżyciach tak często jak Łucja. Zmarł na zapalenie płuc w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w wieku dziesięciu lat. Łucja dos Santos była najstarszą z dzieci, miała dziesięć lat w czasie pierwszego objawienia. To ona była głównym świadkiem objawień i to jej Matka Boża przekazała najwięcej informacji. Łucja żyła najdłużej z trójki dzieci, została zakonnicą i przez całe życie pełniła rolę pielgrzyma i świadectwa objawień w Fatimie.
W miejscu, gdzie wcześniej rósł dąb, nad którym nastąpiło objawienie się Matki Bożej dzieciom, zbudowano kaplicę objawień. trzynastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku odprawiono w niej pierwszą mszę. Kaplica zachowała się z niewielkimi zmianami do dziś. Sam posąg Matki Bożej Fatimskiej wyrzeźbił w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku José Ferreira Tedim według wskazań Łucji dos Santos. Kolumnada Bazyliki Matki Boskiej Różańcowej w Fatimie jest dziełem Antonio Lino, znanego ze swojego modernistycznego podejścia do sztuki sakralnej. Zespół architektoniczny składający się z dwustu kolumn i półkolumn mieści czternaście stacji Drogi Krzyżowej przedstawionych w formie ołtarzy i obrazów z płytek ceramicznych. Naprzeciwko Bazyliki Matki Bożej Różańcowej widzimy monumentalny budynek. To Bazylika Trójcy Przenajświętszej. Co do wielkości to czwarty kościół na całym świecie, co najlepiej oddaje jego ogrom. Świątynia została wybudowana w latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące siódmego z datków, które przez lata przekazywali wierni. Kościół ma owalny kształt o średnicy aż stu dwudziestu pięciu metrów. Architektonicznie na uwagę zasługuje fakt, że wewnątrz tej świątyni nie ma punktów podparcia. Samych miejsc siedzących w bazylice jest powyżej ośmiu tysięcy. Świątynia ma nowoczesny charakter I z zewnątrz nie przypomina bogato zdobionych budowli, które są charakterystyczne dla kościołów. W kompleksie sanktuarium w Fatimie znajduje się muzeum, gdzie w sierpniu dwa tysiące drugiego roku otwarta została dla zwiedzających stała wystawa Fatima, Światło i Pokój. Wśród eksponatów wyróżnia się cenna korona figury Matki Boskiej Fatimskiej, w której umieszczono pocisk wystrzelony do papieża Jana Pawła drugiego podczas zamachu trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Rzymie.